Siemaneczko na kanale Do Roboty, jest ze mną Artur, który tutaj już lata, bo dzisiaj będzie prawdziwy plac budowy, bo już zaczynamy co? Hydraulikę, kanalizację?
Dzisiaj kanalizacja, planowanie całej instalacji, a później woda, podłogóweczka, rekuperacja.
Wszystko, co widzieliście w poprzednich odcinkach, składa się w jedną całość. Za niedługo wchodzi również elektryk i inne ekipy. Więc co? Działamy, moi drodzy, walczymy. Kurde, to jak Mario Bros. On też był hydraulikiem. Albo jak Czesio hydraulik. Dzień dobry. Syf, brud? Tam mówią, że przy wodzie robisz, nie? Trzeba to pozamiatać.
Tak jest, no to do roboty.
Do roboty.
<laughs>
Działamy szybko. Niedawno wszedł tutaj inżynier budownictwa, który odbierał tą robotę. Minął tydzień czasu, my już jesteśmy z hydraulikiem, a myślę, że w kolejnym tygodniu pojawi się też Luxio Elektryk, z którym będziemy działali z elektryką. Artur, powiedz mi, jak to teraz aktualnie jest z robotą?
Za dużo. Wiesz co, mi się wydaje, że, że ludzie po prostu przez pandemię nie jadą nigdzie na wakacje, no i gdzieś te pieniądze muszą blokować, więc po prostu remontują mieszkania, remontują domy i tak dalej, no nie?
I co, zapisy są do dwa tysiące dwudziestego czwartego czy?
No na przyszły rok już też mam.
Czyli jest roboty sporo, ale co? No, żeby być dobrym hydraulikiem, co trzeba potrafić, co trzeba umieć, jaką szkołę skończyć?
Głównie to trzeba po prostu mieć, mieć do tego smykałkę i mieć wiedzę, nie?
Okej, czyli powiedzmy dwie prawe ręce, czyli równie dobrze mógłbyś mieć smykałkę do elektryki, czy też do innej budowlanki, nie?
Tak jest.
I syfu nie zostawiamy, bo jak w Niemczech byście zostawili taki bałagan, to kurde euro już z waszej kieszeni leci. Euro, euro, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, za każdy syf na budowie. To co lubię, czyli brudna robota. Najpierw naciąć i podkuć.
Tak jest.
Po czym poznać profesjonalistę i profesjonalnego budowlańca? Po tym, że ma profesjonalny sprzęt. To nie jest człowiek, który przyjedzie ci z waserwagą i powie, pracujemy czy nie pracujemy. Artur tu przyjechał naprawdę z kupą sprzętu. Artur, taki sprzęt to chyba są dziesiątki tysięcy złotych, nie?
Taki podstawowy sprzęt, no to musisz liczyć gdzieś, ja tak, ja tak przeważnie zakładam siedemdziesiąt osiemdziesiąt tysięcy budżet.
Tarczka jest za dwieście złotych. No, ta szlifierka pewnie za troszkę dużo więcej, więc dużo lepiej takim sprzętem się pracuje. Zakurzymy troszkę, ale nie przejmujemy się tym. Jest dobrze, jest dobrze. Jeszcze nie dociąłem do końca. Jezu, jakby byście zobaczyli te linie moje krzywe. Lecę do końca. No i nie trzeba na siłownię chodzić, nie?
Nie trzeba.
Będzie coś z tego? <laughs> Artur patrzy tak na ciebie.
Dwie godziny później,
Pan Artur jest chyba ze mnie zadowolony, nie Artur?
no powiedzmy, że prawie, prawie w linii prostej.
Prawie po linii, nie?
A, tym, tym przykryje.
Jak to mówią, pierwszy dom buduj dla co? Dla wroga, nie?
Dla wroga.
Ale ja to muszę już robić jak dla siebie.
Picobello.
Picobello. I coś jeszcze? Kibel? Nie.
Nie, nie, kibelek nie.
Kiedyś już odcinek z Arturem robiliśmy, pokazywaliśmy wtedy co? Ogrzewanie podłogowe. Do tego też przejdziemy, ale w późniejszym etapie. Na razie musimy mieć tą wodę, żeby mieć co ogrzać.
Dokładnie tak. Można pędzelkiem, różnymi, ale paluch jest najlepszy.
Czy to jest za pasta? To jest klej jakiś? Nie.
To jest taki, wiesz co, na bazie, na bazie silikonu, żeby też uszczelki nie parciały, ale głównie to jest pasta poślizgowa.
Środek poślizgowy. Dobrze brzmi.
Nie testowałem do niczego innego.
<laughs> Właśnie.
Możesz, możesz wsadzać. Kolanko dziewięćdziesiąt stopni.
To.
Tak jest.
I co?
Smarujesz, wkładasz.
Tak samo. Kurde, pierwsze rury w naszym domu nowym.
No i teraz przechodzimy tutaj dalej. Ale ci się ręce trzęsą.
Właśnie nie wiem dlaczego. To po moich bieszczadzkich wojażach. I gdzie to wkładam? Tu już nie, nie.
Drugie, drugie.
To do tego?
Tak jest, teraz te dwa do tego. Zaznaczamy linię cięcia, bo teraz widzisz, dokąd ci dochodzi do kielicha.
Okej.
Chodzi o to, że fabrycznie rura ma takiego tutaj, jest sfazowana, nie? A te albo, albo niektórzy pocierają o beton i robią sobie takie, wiesz, albo po prostu yy, szlifierką fazują.
Aha. Fazują. Uchwyty przed chwilką Artur kupił, bo ich nie mieliśmy.
No i nic innego, jak trzeba tylko przyłożyć poziomicę
Czyli tu jak się poziom nie zgadza, to jest dobrze.
do stołu. O nie, bo to udarowe to.
Dla... Oj kurde, nie zgniotłem za bardzo? Zobacz.
Tak.
Gęste pójdzie, to nie przejdzie. A, znowu sobie palce, już drugiego palca sobie przytrzasnąłem. Ale tak to jest.
Korek. To jest twoja linia kanalizacji, to jest linia wody przygotowana wcześniej.
Mhm.
I jeszcze nawet trochę niżej. Obcinasz, gradujesz i możesz zmywarki podpinać.
Kurde, wolałem jak to było jednak zrobione przez profesjonalistę.
Chodzi tylko o to, żeby wiesz co, jak będziesz wkładał, żeby nie ścięło uszczelki.
Aha. Jak dobrze posmaruję, to i uszczelki nie zetnie.
Zobaczymy, jak będziesz smarował, czy wypłaci.
He, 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 he. Żarty się pana Artura trzymają. Więc wziął kawałek pakuły i sobie związał spodnie. O, taki pasek sobie tutaj zwiążę po prostu. O i super.
Elegancko. Związałem, proszę bardzo. Już nie lecą. Mówisz, Artur, że kanalizacja jeden z cięższych tematów.
Wiesz, to tak jak na moim kanale, gdzie się uczą tam różnych rzeczy sobie robić i powiem Ci, że, że yy, największy problem sprawia ludziom kanalizacja. Znaczy tak, oni myślą, że zrobili dobrze, a później jak człowiek przyjdzie i mówi, słuchaj, to nie tak, to nie tak, to nie tak, to każdy mówi, no rzeczywiście, no można to było zrobić lepiej, no nie?
Aha. Dzień dobry. Ale jakby tak tym, luksferem w ogóle. Prysznic z luksferami tutaj, ale wymyślamy, kurde, to wszystko się dzieje na żywo. Panie architekt to mnie chyba zabije. <laughs> No widzicie, no robota jest, robotę można wykonywać. Trzeba mieć dobrą wiedzę, doświadczenie. Zarobić można, tylko trzeba chcieć.
Ja Ci już pięknie tu poprowadzam wody i wszystko.
No, to już będzie tylko, tylko wejść i zrobić, nie? Panie Krzyśku, Remont for you, zapraszam do roboty. Czekają łazienki do zrobienia. Ile to roboty? Kurczę, myślę jeszcze, co z tą skrytką tu zrobić. Czy tu jakieś właśnie drzwiczki? Kurde, tu jest miejsca trochę, tynki przyjdą, ale przeglądam teraz te wszystkie strony właśnie z projektowaniem i z tym wszystkim. To jest tyle fajnych rozwiązań i no i każdy jest spokojnie, na każde dużo trzeba wydać. Ja już nie wiem, sam ja w co w ręce mam włożyć, bo tak dobrze wam idzie.
To moja propozycja jest taka, stajesz na rusztowaniu i kujesz wieniec.
Kurczę. Czy to jest konieczne?
Tam go tylko trzeba tylko delikatnie, wiesz, podciachać, żeby, żebyśmy kanalizacją przeszli, wiesz?
Bo co, jaki jest plan? Tu idziemy, o, to jest od, od...
Tak, i, po, i pod skosem kolanami idziemy do góry i wchodzimy na, na strych, żeby napowietrzyć kanalizację tam przez kominek wentylacyjny.
Po co się w ogóle napowietrza?
Żeby nie wyciągało nam wody ze syfonu. Jak zamkniesz wszystko szczelnie i spłukujesz wodę na przykład w W C, to ona potrafi wyciągnąć wodę ze syfonu z wanny i później ci śmierdzi.
Aha. Okej, wracając do tych twoich pracowników, z którymi dzisiaj przyjechałeś, jak to jest wspólnik i pracownik, jak to jest teraz w branży hydraulicznej?
Wspólnik i pracownik. Tak jest.
Mówiłeś wcześniej, że jest dużo roboty, więcej niż czasu.
Jest jeszcze więcej.
A jak ze stawkami teraz aktualnie hydraulików i od czego one zależą?
Możesz nawet dać komuś dziesięć tysięcy pod warunkiem, że on zarobi na te dziesięć tysięcy, nie?
No tak, no to jest...
To jest, to jest tylko i wyłącznie czysta matematyka, nie?
Mhm.
A jeżeli kogoś bierzesz, komu się nie chce robić, bo tacy też są, no to z automatu wiesz, no przychodzi koniec dniówki i ty widzisz, że on nic nie zrobił, no nie?
Mhm. No. Okej, i ciężko wtedy zapłacić za to coś, nie?
Ja, znaczy ja myślę, że od czwórki, od czwórki na rękę bez problemu w górę.
No patrząc na to, ile macie roboty, jeśli ktoś byłby na pewno taki robotny jak ja.
Tak. Wiesz, są tacy, co, co zarabiają pewnie po siedem, no nie? To też zależy od rejonu, no.
Mhm. Bo wiadomo, hydraulik zawsze się kojarzy z gościem, który przepycha ci rurę. Czy wy też takimi usługami się zajmujecie, czy już raczej?
Nie, ja, ja, ja osobiście nie, dlatego że mamy tam średnio rocznie tam od ponad pięćdziesiąt budów nowych w stanie, w stanie surowym, więc jeżeli masz do wyboru, za przeproszeniem, babrać się w czyimś gównie, a A składać sobie czyściutką kanalizację, wybierasz to, co jest lepiej płatne.
No to tak.
No żeby tak roboczo, roboczo dniówka się zwróciła pracownika, no to on musi przynieść aby do firmy minimum te pięćset złotych, no nie? Czyli ZUS, wypłata, podatek i tak dalej, Ko koszt, koszt utrzymania samochodu, narzędzi i tak dalej.
Za jeden dzień.
To tak musisz kalkulować gdzieś w okolicach pięćset złotych minimum, nie? No i teraz idzie do, idzie do takiej kanalizacji, on ją przepycha na przykład, nie wiem, sześć godzin łącznie z rozłożeniem i tak dalej.
Mhm.
No i mówisz takiej kobiecie, która ma renty na przykład siedem stówek, no nie? czterysta złotych za usługę, nie? No wiesz, to jest, to są takie, wiesz, niuanse.
No tak, no. To dla was to jest normalne, bo wy musicie tyle zarobić, żeby, żeby to się w ogóle wyszło na zero, powiedzmy.
Tak.
Kurczę, tutaj jest tak, że jak to mówią, że na zachodzie wchodzą już z projektem na taką budowę, wiedzą wszystko, co gdzie ma być, no a tu czasem się takie rzeczy zdarzają, że tu wszystko jest...
No powiem Ci, że przez szesnaście lat może dwa razy w życiu robiłem z projektu.
Okej. Że gotowego, że przychodziłeś i wiedziałeś, co łączyć.
Tak. No bo tak to z reguły tak klient sobie inaczej w ogóle przedstawia całą łazienkę i, i ten, no nie?
No bo z drugiej strony, żebyś ty mógł pracować według tego projektu, to albo architekt, albo ty byś musiał ten projekt zrobić. No raczej nie klient, który się nie zna. Ja ci mogę powiedzieć, gdzie będzie umywalka, gdzie kibel, ale nie wiem, czy ta rura może iść podłogą, bo się okazało, że nie może iść, tylko musimy lecieć gdzie indziej. Rzadko spotykana rzecz na budowie, chyba nigdy nie widziałem, żeby izolować co rury od kanalizy.
Tak jest. To znaczy chodzi tylko głównie o, o to, żeby wyeliminować szumy z kanalizacji. Jeżeli na przykład ty będziesz się załatwiał na górze, a żona będzie chciała skorzystać ze szafy, żeby nie słyszała, że ty tam jesteś, no nie?
No właśnie, ale w blokach często słychać nawet, wiesz, trzy piętra niżej, że ktoś spłukuje wannę, czy, czy wiesz, czy kibelek i nagle wszystko szumi.
Tak. U nas to jest rzadko spotykane w Niemczech, yy, całą kanalizację, bez wyjątku, nawet tą, która idzie w podłodze, wszystko izolują. Czy według producenta to jest gdzieś około dwadzieścia siedem decybeli ci obniża yy, głośność twojej kanalizacji.
I jak cenowo takie coś wygląda? Czy to mocno zwiększa inwestycje, czy...
Wiesz co, akurat to nie, powiem Ci, że no to tam wychodzi gdzieś ponad, lekko dziesięć, ponad dziesięć złotych za metr takiej, takiej yy, izolacji, więc to nie jest jakieś...
Oho. A warto. No to dobra, no to co? No to lecimy dalej. Co nam tu jeszcze zostało? Nie możemy puścić tej wody, ponieważ nie mamy jeszcze styropianu na podłodze, tak? Się dowiedziałem.
Normalnie ludzie puszczają wodę bezpośrednio po tym tak zwanym chudym betonie, ale my rowkujemy w styropianie, dlatego że żeby po prostu dołożyć twojej izolacji, yy, do, dołożyć tobie izolacji tutaj do rury i, i żeby ta rura nie miała takich strat ciepła.
Zrobię to.
Dostaniesz odpowiednie narzędzia i będziesz działał.
Dobra, ile? piętnaście centymetrów pójdzie? dziesięć. dziesięć i pięć chyba.
Nie, tutaj obliczaliśmy piętnaście. piętnaście i pięć według...
Ale nie na jednym, tylko dziesięć najpierw, później rury i piątką przykryjemy.
Tak. Dokładnie tak.
I teraz wymierzamy co? Podłączenie wody
Wody yy, i yy, kanalizacji.
do umywalki.
Tak jest.
A ogrzewanie podłogowe? Ile czasu?
U Ciebie?
No.
Jak będziemy mieć ułożony styropian, to w jeden dzień.
Mhm.
Ja Ci to poskręcam na sucho. Będziesz wiedział co i jak, a Ty sobie to porozkręcasz i poskręcasz.
Mhm. Wygląda super, tak. Wygląda super, tylko ja tego nie chcę łączyć za żadne skarby. Bo mi tu kropelka się uroni, to będę wiedział, że to przeze mnie.
Tu jest uszczelka pod spodem i powiem Ci tak, ja jej nie ufam.
Aha.
Normalnie producent mówi, że wkręcasz to na tej uszczelce i trzyma.
No ale właśnie, pakuły czy te takie taśmy, bo jeszcze są te białe?
Nie, te, nie, ja tylko pakuję.
Kurde, jak ja patrzę na ten profesjonalny sprzęt, to aż mi się łezka w oku kręci. Znaczy wiadomo, że ja jak coś robię w domu, to bardziej hobbystycznie albo tak serwisowo, więc no taki sprzęt nie jest potrzebny. Ale jak to w robocie widać, że idzie od razu ta robota.
Ogólnie to jest tak, że większość skrobie te yy, gwinty brzeszczotem, no nie? Ale w momencie, kiedy masz do tego odpowiednie urządzenie i wtedy z automatu, tylko tu jest akurat trochę cienki ten,
Mhm. Okej. A to jest po to, żeby...
żeby zrobić takie zadziory na tym, że w momencie, kiedy nawijasz pakuły i skręcasz, to nie ściągnie ci tych pakułów tutaj z, z, z gwintu.
Mhm. A, no tak, tak, tak.
Sposobów podwijania gwintów jest y, różnie. Niektórzy robią to w ten sposób i później na, na drugiej pętli zakładają w ten, y, zajeżdżają, dokładają kolejny i robią.
Ojej, to też technika. I pasta to jest
I powiem Ci, że y, ilu weźmiesz hydraulików, to każdy ma swój sposób. Niektórzy pierwsze smarują pastą y, sam gwint, później nakładają pakułów, znowu, znowu smarują pastą. Ściskasz i jeździsz dookoła.
gituwa.
Ok.
I co teraz yy, pakuły? Tyle. Czekaj, tak.
Tak jest? Mhm. I później przy drugim już obiegu, o, dokładnie tak.
Mm.
Cieknąć nie będzie.
No to pięknie. To mamy to nagrane? Mamy to nagrane? Tak? Cieknąć nie będzie. Powiedział Artur, powiedział.
Teraz jeszcze musisz pół śrubówki skręcić. Pytasz, jak to działało? Ten ci wchodzi tutaj w te ząbki, widzisz? Musisz trafić, o, żeby się zaczepiło
Aha. Ojej. Okej.
w ten sposób. O, widzisz, jak się szybko uczysz?
Okay. Roboty wam nie zabiorę, a jeśli wy, widzowie, szukacie roboty, na przykład pracy hydraulika albo jakiejkolwiek innej pracy, to wchodźcie oczywiście na O L X. W kategorii praca jest tam naprawdę dużo ogłoszeń i możecie zostać hydraulikiem i jak Artur z Wadowic zarabiać duże pieniądze, ale trzeba się też dużo uczyć, mieć chęci do pracy.
Ale żeby zarabiać duże pieniądze, trzeba mieć takich bogatych klientów.
No właśnie, no, a nie każdy może u mnie robić, nie? Choć zapraszam, choć zapraszam, jak są jakieś inne ekipy, tynki, wylewki, może wykończenie wnętrz. Zapraszam serdecznie, piszcie w komentarzach. Wszystko jest tutaj, temat jest otwarty. Może nawet jeden, jedna ekipa robić dół, druga górę. Ja, ja bardzo chętnie pokażę to wszystko na kanale Do Roboty. No to tu nam zostało to podłączenie, znaczy ogólnie bardzo dużo nam rzeczy zostało do zrobienia. Później idzie co? Styropian na podłogę.
Tak jest.
Później łączymy.
Wszystkie rury do wody w podłodze, w styropianie. No i następnie przykładamy drugą warstwę styropianu, ogrzewanie podłogowe i wylewka.
Czyli to już będziemy robili w kolejnych odcinkach. Na dzisiaj to będzie wszystko. W tym momencie, moi drodzy, przechodzimy z budowy do mojego domu, jeszcze w tym, w którym mieszkam, żeby zrobić rozwiązanie konkursów, które były w zeszłym odcinku. Rozdamy te wszystkie nagrody od O L X-a. Dzisiaj również zadam Wam pytanie i będziecie mogli wygrać kolejne nagrody, więc chodźcie.
Wróciłem do domu, więc szybkie rozwiązanie konkursu, żeby nie przedłużać. Na początku konkurs z serwisu rowerowego chodziło o rozmiary kół dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem i pół i dwadzieścia dziewięć. Wygrywa E S G Sucha, Bambos, The Unboxer i Łukasz Z S A. Przechodzimy do konkursu z pizzerii. Chodziło o czterysta sześćdziesiąt stopni Celsjusza. Bartek Kwiatkowski, Pershing, The Tant, Accent. Teraz konkurs z serwisu motocyklowego. Chodziło o pojemność sześćset sześćdziesiąt centymetrów sześciennych. Dawid I D, Jakub Robak, Marcin Tomaszek i Zyzio Zyzio. E, oczywiście mam do Was maila, więc wyślę Wam zapytanie o, e, adres. I teraz konkurs związany z krowami, czyli chodziło o rasę Limousin. E, Grzegorz P, Mateusz Skibe, Matis i Ania. Ania napisała, że jej mama kocha Bieszczady i więc też zgarnia nagrodę. Teraz zadaję Wam pytanie konkursowe w tym odcinku. Napiszcie w komentarzu, jaki jest Wasz ulubiony odcinek na kanale Do Roboty. Proste, takie luźne pytanie. Możecie wrzucić tam też link do tego odcinka i napisać oczywiście swojego maila, żebym mógł się z Wami skontaktować. A jeśli jesteście ciekawi, jak przebiega cały czas ta praca na naszej budowie, kliknijcie tutaj w link na moim vlogu więcej informacji na temat pracy hydraulika, elektryka, o Jezu, i jeszcze więcej ciekawych rzeczy, więc oglądajcie, subskrybujcie, zostawiajcie łapki w górę. No i zgarniajcie te nagrody od O L X-a z kategorii praca.